Będą pasować do tego samochodu.
Będą!
To są japońskie koła, które nie pasują do
Obiecaj, że będziesz go tym szantażować.
Będę.
niemieckiego samochodu. Nie.
Zawsze.
Ciężko mi się gada ze starymi ludźmi, którzy nie mają otwartej głowy. O, za 15 <laughs> to już fajne koła kupisz. A ja sobie myślę, co kurwa za 15? Ja kupię dwa golfy na RS-ach. <laughs>
Najpiękniejsze auta tutaj to są różowe.
Po prostu różowe auta.
Jak wrażenia?
Obsrany jestem.
Już płaczesz?
No.
Coś jeszcze powiesz? Masz ładną koszuleczkę.
No.
Myślisz, że umiałbyś driftować?
Oczywiście, kurwa, golfem na śniegu pod Tesco.
A tak poważnie?
Tak poważnie mówię. To jest najpoważniejsze, co mogłem powiedzieć.
I tu będą te drifty?
Tu będą te drifty? Nie wiem, czy tu będą te drifty.
<laughs> Ja bym chciała wsiąść do takiego...
Jest zapis na Drift Taxi, można się zapisać.
To kosztuje jakieś pieniądze?
Tak?
Jestem głodna.
No to...
Zaraz umrę. To jest przepiękne auto. Ja. Nie. A tam masz drugi. Michał ciary dostał. Jesteś atencyjny.
Tylko, że... Jestem, tylko że... No. Jak robią zdjęcia, no to niech chociaż będzie ładne. A to będzie stoisko tak ładnie jak ty.
Tak ładny jak ty? Mm.
Stoisko turizmu tu będzie? No to słuchajcie, jakbyście nie stali, tylko usiedli, nie tracili energię, to byście nie byli tacy głodni. Tak. Tak, liczy. <laughs>
Pół godziny temu gadałem.
Czy jeszcze godzina?
Tak, jeszcze godzina.
Jeszcze godzina, okej.
A gdzie reszta?
Opierdolisz pizzę?
Opierdolę pizzę, no. Kutasa opierdolę, tak.
O nie.
<laughs>
O nie. Pokaż.
Na czym?
A co to kurwa jest?
<laughs> Na JR-ach, kurwa. Na JR-ach, kurwa, nie? No oryginalne elemy w 18.
Nie, nie widać, no myślałem, kurwa, wyglądało jak...
<laughs> Elemy, kurwa. JR-ach przyjeżdża. <laughs> No gdzie? Są tu na JR-ach?
Nie, nie wiem.
Na pewno jest...
Mijałem jednego minimum.
Jest na pewno Subaru Forester na JR-ach. To na pewno jest. Ta jest przepiękna. Taką bym chciał mieć w garażu, no.
Tylko byś w garażu miał.
Tylko bym miał w garażu, no. Ziemniaczki są droższe od lejsów do chuja.
To są eko?
To są jakiego? Nie wiem, kurwa, wypowiadam się na tematy, na które nie mam pojęcia i chuj. To tak jak ja. Mamy dużo wspólnego. W sumie my obejrzeliśmy wszystkie, ja stwierdziłem fakt, że podobają mi się raptem 4 samochody. Niebieskie E36 M3 na LM-ach, to mi się podoba. Nie, nie, taką bym chciał po prostu. Podoba mi się czerwone Evo 8 od RS Tuning Hungary.
Ewo, ale co Ewo?
Lancer. Evo 8 albo Evo 9 to jest, ale chyba 8. Na Rennsportach czerwone, przepiękne. No i srebrne Evo 6 na Workmeisterach S1. No. A i Czech fajną E36 przyjechał, ale taka dailuwa, nie? Bardziej, nie projekt, tylko bardziej dailuwa, nie? Czerwona, bardzo fajna. Lexusy to nie, bo to tymi przyjechałem, tymi gównami, no to jebać to. Cały czas pada? Byśmy mogli ubrać kurtki i iść, kurwa, się przejść.
O, będę miała taką tuteczkę i będę robić mu tu, tu, tu.
Taką? Nie będziesz robić? No zobaczmy, czy ci pasuje. Podejść bliżej?
Ogólnie uważam, że piątek jest dzień drugi. W zasadzie pierwszy, sobota. Wyszliśmy tylko na chwilę się przejść. Tam, gdzie jeszcze nie byliśmy wczoraj, bo jest ultra ciepło. A jak jest słońce, teraz jest chwila cienia akurat, a ciężko tu o cień.
Stara nagrywa? No taki jest ULTRACE, no tak się żyje.
Tak się żyje.
Tak się żyje, no. Czy mi dobrze? Tak, zajebiście, ludzie na mnie nie włażą, kurwa. Tam ludzie tak śmierdzą, śmierdzą, pchają się na ciebie, deptają ci po butach. A tutaj trawka, troszeczkę pieczywka.
Trochę tak.
Pójdę, będę chciał się znowu wpierdolić, kurwa, między ludzi, to pójdę tam na stadion do hołoty i <laughs> będę siedział z nimi, no. Przyszedł, kurwa, Michał, pośmieje się, kurwa, z Angola, wszyscy się pośmieją z Angola i jest fajnie. Ja źle mówię po polsku, ty źle mówisz po polsku, bo jesteś bardziej Angol, a ja mam nie do końca, kurwa, dobrze. Ale my słuchaj, my podobnie mówimy po polsku. Po prostu. Ja przez niedouczenie, a ty przez to, że jesteś Angolem.
Nie jestem Angolem.
Kurwa. Ile lat jesteś w Anglii? Byłeś. 50. Ty masz 60 lat, to 50 lat byłeś w Anglii.
W ogóle.
<laughs> I tak, wow.
<laughs> A widzisz? Przetłumaczone na angielski też jest śmieszne.
<laughs>
Wyobraź sobie to? Masz 10 lat mniej, masz tyle lat co ja.
Stąd są zajebiste, ale jak przychodzę z tej strony, to są nie zajebiste.
I teraz wyobraź sobie... Tak, słuchaj, ale wyobraź sobie teraz te wszystkie ciemne listwy w kolor samochodu.
No.
Nie? W kolor samochodu.
No.
Teraz, chodź do przodu.
To idźmy, tu wejdziemy.
To zostaje chromowane. Słyszysz? To zostaje chromowane.
No.
Listewkę robisz też w kolor. Nie? I dlaczego nie? Wychodź poza schemat i wtedy zajebiście te koła będą pasować.
Dlatego nie? Nie. Te koła nie będą pasować do tego samochodu.
Tak. Będą.
To są japońskie koła, które nie pasują do
Obiecaj, że będziesz go tym szantażować.
Będę.
niemieckiego samochodu. Nie.
Zawsze.
Ciężko mi się gada ze starymi ludźmi, którzy nie mają otwartej głowy.
Nie.
Rafał! Siadłoby to okrutnie by to siadło.
Nie siadł.
Pchają się, nic nie zobaczysz.
Wcześniej idzie.
Wcześniej idzie tak. Wy musicie być bardziej mobilni, za między samochodami nikt nie chodzi. Trzeba iść między samochodami.
Spierdalasz stąd.
Nie, spierdalam stąd, jak najszybciej.